Od czerwca dwa tysiące dziesiątego roku obowiązuje znowelizowana ustawa o ochronie zabytków. Zgodnie z jej zapisami do czerwca przyszłego roku samorządy mają obowiązek sporządzić gminną ewidencję zabytków oraz opracować program opieki nad zabytkami.
Na terenie województwa mazowieckiego niespełna piętnaście procent samorządów wykonało gminne ewidencje zabytków, a około jedenaście procent samorządów posiada programy opieki nad zabytkami.
Powiat Legionowski jest jednym z nielicznych, gdzie taką ewidencję oraz program opieki zabytków już opracowano. O tym wszystkim mówiono między innymi na konferencji, która z inicjatywy starosty legionowskiego odbyła się w połowie maja tego roku. Samorządowcy z całego Mazowsza oraz zaproszeni eksperci wymieniali się tu wiedzą i doświadczeniami.
Nasza praca właściwie dwuletnia nad przygotowaniem programu pozwoliła też zintegrować środowisko historyków, regionalistów, no ale też fascynatów po prostu dóbr kultury i zabytków z terenu naszego powiatu. Wartość stanowi istotną nie tyle sam dokument, który też jest efektem tej pracy, ale praca, jaką włożyliśmy w przygotowanie programu. Myślę, że świadomość znaczenia zabytków dla krajobrazu kulturowego powiatu legionowskiego znacząco wzrosła, a realizacja tego programu, mam nadzieję, przyczyni się do pogłębienia tej świadomości i do, do realnej pomocy obiektom zabytkowym.
Bardzo ważnym kierunkiem jest pozyskiwanie środków na, y, związanych z, na opiekę i ochronę zabytków. Pierwszym takim przykładem, który zaczyna już być sukcesem, jak sądzę, jest kaplica w Wieliszewie. Wojewódzki konserwator ma bardzo małą pulę, także na całe Mazowsze to jest dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych polskich, na powiaty okołowarszawskie pięćdziesiąt tysięcy złotych, także to, co u niego można uzyskać, to jest nie więcej niż dziesięć tysięcy. Jest to kropla. No, pięknym przykładem jest kasyno w Legionowie, które niestety przez ostatnie lata straszyło mieszkańców. Kasyno ma być relokowane i ma spełniać rolę ośrodka kultury.
Od chwili pojawienia się władzy samorządowej tu w tym budynku, czyli od dziewięćdziesiątego siódmego roku, z taką ogromną, żelazną konsekwencją restaurujemy te fragmenty miasta, które przez dziesiątki lat były zaniedbywane. Jest to trudne zadanie, dlatego że zarówno możliwości finansowe gminy są też w tym, w tym, w tej, w tej, w tej dziedzinie ograniczone, jak i również możliwości finansowe często właścicieli nieruchomości są niewielkie. Na odbudowanie obiektu, na jego rewitalizację zawsze gdzieś się środki zorganizuje. Natomiast później trzeba tej ogromnej konsekwencji i dbałości o te detale, które się wcześniej otworzyło.
Wydaje się nam wszystkim, że problem zabytków to przede wszystkim albo wyłącznie problem pieniędzy. Potrzebne są pieniądze na renowację tych obiektów i sprawa będzie rozwiązana. W praktyce tych pieniędzy jest bardzo mało, ale tym ważniejsze staje się planowe, systematyczne i strategiczne podejście do ochrony zabytków.